Testament toksyka, gdy toksyk odchodzi z tego świata. Dlaczego na koniec nie usłyszysz słowa przepraszam? Większość z nas wychowała się na filmach. Scena jak z dramatu obyczajowego. Starzec na łożu śmierci osłabiony, ale pogodzony. Bierze dziecko za rękę, w oczach ma łzy skruchy. Mówi: przepraszam za wszystko, kochałem cię po swojemu. Kurtyna. My naprawdę chcemy wierzyć, że tak to działa, że pod koniec życia toksyk w końcu przejrzy na oczy, że w końcu zobaczy, że dogoni go rzeczywistość, że w obliczu wieczności pęknie w nim ta lodowa konstrukcja, którą budował przez dekady. Prawda jednak jest brutalna i nie mieści się w scenariuszach filmowych. Toksyk nie odchodzi z tego świata jak inni. Ona, on do samego końca walczy o scenę. Ostatni oddech to dla niego, dla niej nie moment wyciszenia, ale finałowa bitwa o kontrolę. O to, co naprawdę dzieje się na finiszu i dlaczego twoje uzdrowienie nie może czekać na jego, jej rachunek sumienia. Po pierwsze, mechanizm ostatecznego zaprzeczenia. Czyli dlaczego prawda go nie wyzwala. W psychologii istnieje pojęcie narcystycznej regresji. Gdy ciało manipulatora, manipulatorki zaczyna zawodzić, a kontrola nad otoczeniem nieubłaganie słabnie, uruchamia się mechanizm obronny. Tylko że on nie działa jak u zwykłych ludzi. U zwykłego, nazwijmy to poczciwego człowieka, wygląda to mniej więcej tak. Konfrontacja ze śmiertelnością, smutek, refleksja i potrzeba pojednania. Z kolei u toksyka konfrontacja ze śmiertelnością, upokorzenie, wściekłość, eskalacja mechanizmów obronnych. I teraz nasuwa się jedno konkretne pytanie. Dlaczego w ogóle tak się dzieje? Bo odejście z tego świata jest dla złego człowieka ostateczną porażką. To jest dowód na to, że nie jest wyjątkowy, że nie jest wszechmocny, że nie jest Bogiem. Całe życie unikał tego momentu, pogrążając się w fantazjach o nieograniczonej mocy, nieograniczonym sukcesie czy wiecznej młodości. A teraz przychodzi szara rzeczywistość, której nie da się przekupić, której nie da się zmanipulować, w której nie da się zagadać. W literaturze klinicznej pojawia się alarmujący wniosek. Osoby narcystyczne częściej niż inni odrzucają pomoc medyczną i psychologiczną u kresu życia. Wiecie dlaczego? Bo przyjęcie pomocy równa się przyznanie się do słabości, a oni woleliby odejść w bólu niż tracić twarz. To nie jest heroizm, to jest patologia. Po drugie, trzy twarze toksyka w obliczu końca. Obserwując toksyków u kresu życia, specjaliści wyróżniają trzy główne reakcje. Rzadko występują osobno, bardzo często przeplatają się w ostatnim chaotycznym tańcu. Twarz pierwsza, czyli paranoik. Chcecie, żeby mnie już nie było? Wszyscy tylko czyhacie na mój spadek, a mało tego, lekarz celowo podaje mi złe leki. Rodzina przychodzi tylko po to, żeby nacieszyć się moim cierpieniem. To nie jest zwykły lęk, to jest projekcja. Toksyk, który sam przez całe życie wykorzystywał innych, teraz zakłada, że wszyscy inni robią to samo. Otoczenie staje się złowrogie, a każdy gest dobroci jest odczytywany jako podstęp. W praktyce wygląda to tak. Córka przynosi ulubioną zupę. Toksyk odkłada łyżkę i syczy. Myślisz, że ja nie wiem? Chcesz mnie udobruchać, żeby ci przepisać dom. Nic z tego, dziewczynko. Albo twarz druga. Wieczne dziecko. Zdarza się też regresja w drugą stronę. Nagle, po latach tyranii, toksyk staje się bezradny, płaczliwy, wymagający nieustannej obecności. Nie zostawiaj mnie, bo ja się boję, jesteś jedyną osobą, która przy mnie została. To może wzruszyć, oczywiście, może również obudzić nadzieję, ale uwaga, to też jest gra. Celem nie jest bliskość, ale obsługa. Toks nie tęskni za tobą, tęskni za funkcją, którą pełnisz. Gdy wejdziesz do pokoju, nie pyta, jak się masz, jak się czujesz, tylko podać mi wodę, zmień kanał, a weź w ogóle zadzwoń po lekarza. Twarz trzecia to najczęstsza twarz. Gdy zawodzi ciało, toksyk atakuje. Wściekłość jest ostatnim paliwem. Krzyczy na personel, wyzywa rodzinę, oskarża wszystkich, dosłownie wszystkich o zaniedbanie, bo jeśli ona, on odchodzi, to ktoś musi być winny, a winny nie może być on, ona. On przecież był idealny. Po trzecie, ostatnia próba kontroli, historia z życia. A teraz przypadek anonimowy z praktyki, opowiedziany przez psycholożkę pracującą z rodzinami po stracie. Pan Andrzej przez całe życie źle traktował rodzinę. Dwójka dzieci, rozwód, lata ciszy. Gdy zachorował na nowotwór, dzieci mimo wszystko postanowiły być przy nim. Myślały, to jest ostatnia szansa, może w końcu. Na trzy dni przed odejściem z tego świata pan Andrzej wezwał syna i córkę do szpitala. Głosem, którego dawno u niego nie słyszeli, powiedział: chcę z wami porozmawiać szczerze. Zanim odejdę z tego świata, Powiem wam wszystkim prawdę. Proszę, przyjedźcie oboje jak najszybciej. W ich głowach zagrały fanfary, nadzieja, łzy wzruszenia. W końcu się udało. Przyjechali z drugiego końca Polski, usiedli przy łóżku, a on przez dwie godziny, wykorzystując resztki sił, opowiadał każdemu z osobna kłamstwa na temat drugiego. Synowi powiedział: siostra zawsze była twoim wrogiem. To ona namówiła matkę, żeby cię wydziedziczyć. Uważaj na nią. A córce powiedział: brat tylko czeka, aż odejdę, żeby wyrzucić cię z domu. Nigdy cię nie kochał. Ja byłem jedynym, który cię rozumiał. Odszedł następnego dnia. Zostawił ich w wojnie i choć jako dorośli ludzie szybko skonfrontowali notatki i zrozumieli mechanizm, rana pozostała. Bo ojciec celowo i świadomie na odchodne zasiał w nich nienawiść. Dlaczego to zrobił? Bo dla człowieka bezwzględnego chaos w rodzinie to jest dowód, że wciąż ma nad nimi władzę. Nawet jeśli on odchodzi, oni mają cierpieć, mają o niego walczyć, mają zabiegać, mają myśleć o nim zamiast żyć dalej. To jest jego sposób na nieśmiertelność. Ból, który po nim zostaje, to jego podpis na waszych duszach. To jest testament, który wykonuje się automatycznie w waszych głowach. Po czwarte, testament toksyka. Jak to wygląda naprawdę? Gdy zwykły człowiek pisze testament, myśli o zabezpieczeniu bliskich. Gdy robi to człowiek nikczemny, myśli o przedłużeniu swojego panowania. Oto typowe zapisy. Testament szantażysty. Zapisuję wszystko fundacji, bo i tak nikt mnie nie kochał. Kara dla rodziny za to, że nie byli idealnymi źródłami zaopatrzenia. Testament sędziego. Różnicowanie dzieci bez powodu. Jedno dostaje wszystko, złote dziecko, a drugie, kozioł ofiarny, nic. Komentarz? Bo ty byłeś ulubieńcem, a ty mnie zawiodłeś. Jaki jest cel? Skłócić rodzeństwo na lata. Testament wampira. Zapis pod warunkiem. Dostaniesz spadek, jeśli udowodnisz, że opiekowałeś się mną należycie. Czyli nawet z grobu będę cię rozliczał. Historia zna przypadki, gdy toksyk specjalnie nie spisywał testamentu, zostawiając rodzinę w wieloletnich procesach sądowych. Bo w tym chaosie ona, on wciąż żyje jako temat rozmów, jako kość niezgody. Po piąte, nieobecność skruchy. Dlaczego jego, jej nie usłyszysz? Zastanawiasz się teraz, ale czy to jest w ogóle możliwe, że naprawdę nie przeprosi? Że nie zobaczy tego wszystkiego? Że serce mu po prostu nie mięknie? Tak po ludzku. Odpowiedź jest trudna, Ale musisz ją usłyszeć. Prawdziwa skrucha wymaga empatii, a empatii nie włącza się od tak jak światła w agonii. Albo była, albo jej nie było. Toksyk przez całe życie nie ćwiczył mięśnia odpowiedzialnego za dostrzeganie cudzych uczuć. Nie pytał, jak się czujesz. Nie martwił się, że cię ranił. Twoje łzy były dla niego, dla niej albo irytacją, albo paliwem. I teraz, na łożu śmierci, miałby nagle spojrzeć na ciebie i zobaczyć cały twój ból? Miałby nagle poczuć to, czego nie czuł przez pięćdziesiąt lat? To tak jakbyś oczekiwała, oczekiwał, że ktoś bez nóg nagle wstanie i przebiegnie maraton. Owszem, bywają przypadki, że toksyk mówi przepraszam, ale trzeba zrozumieć, co to znaczy. Gdy mówi przepraszam na łożu śmierci, to jest najczęściej manipulacja, żebyś została do końca i podawała mu wodę, żebyś nie odeszła, bo ona, on potrzebuje widowni. Samo użalanie. Przepraszam, że byłem taki wspaniały, ale wy mnie wszyscy nie doceniliście. To nie jest skrucha za krzywdę. To jest pretensja, że nie dostał należnego mu podziwu. Kolejna gra. Przepraszam, ale ty też mi zrobiłaś dużo, dużo złego. Warunkowe z przerzucaniem winy. Manifestacja wielkości. Przepraszam, że byłem taki wymagający, ale tylko ja wiedziałem, co dla was jest tak naprawdę dobre. Wciąż w roli mentora, w roli zbawcy. Prawdziwa skrucha brzmi zupełnie inaczej. Widzę, że cierpiałaś, cierpiałeś przeze mnie. Rozumiem, to ja byłem źródłem twojego bólu. Nie tłumaczę się. Po prostu po ludzku jest mi przykro. Słyszałeś to kiedyś? Jeśli tak, miałaś do czynienia ze świętym, a nie z manipulatorem. I po szóste, strach, którego nie widać pod maską tyrana. Pod maską wściekłości, pod paranoją, pod chaosem kryje się coś, czego toksyk nikomu nie pokaże. Przerażone dziecko. Taki człowiek przez całe życie budował fałszywe ja, wielkie, niezniszczalne, doskonałe. Tylko po to, by ukryć wewnętrzną pustkę i kruchość. W obliczu końca to fałszywe ja pęka. I wtedy pojawia się paniczny lęk przed nicością. Nie przed śmiercią jako taką, przed zniknięciem, przed tym, że nie będzie nikogo, kto by o nim, o niej pamiętał, kto by go podziwiał, kto by go potrzebował. To dlatego niektórzy w ostatnich chwilach, w ostatnich tchnieniach stają się nagle czuli. To nie jest miłość, to, to rozpaczliwe próby związania kogoś ze sobą na zawsze. Będziesz o mnie pamiętać? Pytają. I jeśli odpowiesz tak, oni na chwilę odzyskują spokój, bo istnieją dalej w twojej głowie. Nie daj się na to złapać. Po siódme, co to oznacza dla ciebie, czyli najważniejszy rozdział. Jeśli czekasz na moment, w którym ona, on na końcu drogi spojrzy ci w oczy i powie: widzę, ile wycierpiałaś, wycierpiałeś przeze mnie, przepraszam, że nie stanąłem w twojej obronie. Przepraszam, że cię biłem. Przepraszam, że wybrałem alkohol zamiast ciebie. Kocham cię. To proszę cię, przestań. To się nie wydarzy. A jeśli nawet padną podobne słowa, przyjrzyj się im chłodnym okiem. Czy to jest skrucha? Czy to jest ostatnia scena w teatrze jednego aktora? Twoje uzdrowienie nie może zależeć od jego rachunku sumienia, bo możesz czekać całe życie i doczekać się tylko grobu i pustki. Toksyk odchodzi w swojej iluzji, często z wściekłością, czasem z udawaną czułością. Rzadko z chwilowym olśnieniem, które i tak za chwilę zgasi mechanizm obronny, ale bez prawdziwego, głębokiego zrozumienia twojego bólu. Twoim zadaniem jest przeżyć swoje życie w prawdzie, zanim ona, on spróbuje zabrać twój spokój do grobu. Zanim jego, jej testament, ten formalny i ten emocjonalny, zacznie rządzić twoim życiem z zagrobu. Reasumując, odejście toksyka to często nie koniec dramatu, ale początek nowego rozdziału dla ciebie. To jest moment, w którym możesz wreszcie odetchnąć, przestać chodzić na palcach, przestać czekać na przeprosiny, które nie nadejdą, zabrać swój głos z powrotem, bo on przez całe życie mówił za ciebie, o tobie, zamiast ciebie. Teraz możesz wreszcie powiedzieć swoją prawdę i nie czekaj na jego przebudzenie, ono nie nadejdzie. Ty się obudź już teraz i żyj tak, żebyś to ty mógł, mogła spokojnie zasnąć, bez ciężaru czekania na czyjeś przeprosiny, bez nadziei, która cię więziła, bez iluzji, że ona, on się zmieni, bo zmiana, na którą czekasz, może się wydarzyć tylko w jednym miejscu. W tobie.
Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.